Ja moją wypowiedź chciałbym zacząć od słów mojego komplementu, który wypowiedziałem siedem lat temu na naszej pierwszej randce. Jak padał deszcz i byliśmy cali mokrzy. I teraz tutaj mogę zacytować. Wyglądasz jak zmokły pies, ale pachniesz ładnie. <laughs> Te, te górnolotne słowa rozpoczęły naszą wspólną przygodę, która trwa już od siedmiu lat. Chciałbym ci powiedzieć, że jesteś miłością mojego życia i przysięgam ci, że będę twoim najlepszym przyjacielem, pocieszeniem w trudnych chwilach, powodem uśmiechu, no i oczywiście czasami złości. Wiem, że uczucie, które nas łączy, z każdym dniem będzie mocniejsze i chciałem ci powiedzieć, że cię bardzo kocham i zawsze będziesz moją misią.
Tego, co nam się przydarzyło, nie można nazwać miłością od pierwszego wejrzenia, ale miłością na pewno. Jesteś moją bratnią duszą, nieidealnym dopasowaniem, a tą najważniejszą osobą, która jest moim lustrem, która pokazuje mi wszystko to, co we mnie niewygodne, która zna mnie jak nikt inny, z którą mogę dzielić myśli i marzenia. Obiecuję być twoją bezpieczną bazą, twoim domem, a jednocześnie przemierzać z tobą świat, żeby nie było na ziemi miejsca wolnego od naszych wspólnych wspomnień.
It's my lucky day. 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 'Cause I know today it's gonna go my way. I can see the sunshine through the rain. It's my lucky day. Can you see the sunshine? My lucky day. My lucky day.